Budynek, do którego się udaliśmy, otoczony jest złą aurą. Zwany początkowo był lożą masońską, okazało się jednak to nietrafne określenie. Była to praktycznie jedynie plotka. A co tutaj miało powstać, to praktycznie opowiem Wam, jak już znajdziemy się w środku. Budynek znajduje się w lesie, jest tu zupełna cisza. To jest przede wszystkim jedna z zagadek, dlaczego, dlaczego ten budynek generalnie został postawiony tutaj w lesie. Dlaczego ten ktoś nie chciał, aby grono osób praktycznie wiedziało o tym budynku. No i generalnie wiąże się też z tym miejscem pewna ciekawa historia oraz jedna z historii taka już troszkę straszniejsza. On związana jest praktycznie z okultyzmem, z sektą satanistów i z odprawianiem mszy tutaj w tym miejscu. No cóż mogę powiedzieć, jest to pustostan, nigdy nie został dokończony. Praktycznie dziesięć lat temu osoba, która miała w planach postawienie tutaj, z tego co już się dowiedzieliśmy, galerii artystycznej, galerii, galerii sztuki nowoczesnej. Niestety nie udało się tego dokończyć. A dlaczego? O tym powiem Wam jeszcze na końcu, bo wiąże się z tym pewna inskrypcja, która jest umieszczona na jednej ze ścian tego budynku. Dosyć ciekawe słowa, które praktycznie, no można powiedzieć, podsumowują te wszystkie osoby, które były zaangażowane w powstawanie tego budynku. Emblemat krzyża na ścianie. Miejsce jest surowe, ale powiem Wam, że naprawdę sposób, sposób w jaki zostało zbudowane, no jest naprawdę mega, mega.
Co myślisz o tym miejscu?
Fajne bardzo. Tylko muszę na nietoperze uważać, bo jest wysokich.
Powiem ci, że zastanawia mnie ten kubek tutaj. Prawdopodobnie ktoś tu już był przed nami.
Właśnie, zostawił, zostawił.
Czerwone rękawiczki.
Ciągle się też taki napis przejawia, cel, coś takiego. Już widzę trzeci taki napis w tym pomieszczeniu, że ogółem budynku.
Mhm.
Przed budynkiem.
Słuchajcie, tak jak wspomniałem już na początku, tam u góry, prawdopodobnie jak, jakiś czas temu, zobaczcie, lata nietoperz. Spokojnie, spokojnie.
Że one, że właśnie mogą dziabnąć, one przynoszą wścieklizny.
Nietoperz nic ci nie zrobi. Ale już sam fakt, sam fakt, że właśnie miejsce to jest związane, powiązane praktycznie z odprawianiem tutaj czarnych mszy i na dodatek latają tutaj nietoperze. Powiem ci, że tutaj to potęguje odczucia, to co czuję wewnątrz.
Tak.
A miejsce, o którym mowa, znajduje się piętro wyżej. Piętro wyżej znajdowała się praktycznie, znajdował się praktycznie ołtarz lub tron. Nie wiem, jak to dokładnie powiedzieć, nie znam się na tym. I tak naprawdę nie chcę w to wnikać.
Ja też.
Nie chciałbym mieć z tymi ludźmi do czynienia, powiem wam szczerze. Oczywiście za chwilę przejdziemy tam piętro wyżej. Zobaczycie tą specyficzną kopułę, dookoła której możemy zauważyć łaciński napis. Ale sprawdźmy sobie te pomieszczenia, może coś skrywają. Tutaj mamy jakiś taras. Zobaczcie. No szkoda, że miejsce to nie zostało dokończone, bo fajnie mogłoby wyglądać. No i też ciekawostką jest to, dlaczego, skąd się wzięła w ogóle historia o tym, że miała to być loża masońska. A jak wiecie, masoni, inaczej wolnomularze. Było to społeczeństwo ludzi, którzy, można powiedzieć, byli uważani za ludzi o ponadprzeciętnych zdolnościach. Zobaczcie, ile ile nietoperzy tam latało. A najważniejsza sprawa to jest taka, że uważano, że osoby, które należą do masonów, po prostu zawarły pakt z diabłem.
No.
Nie wiem, możecie to sami ocenić. Dobra, myślę, że możemy wbić do góry. Nie?
Można spróbować. Jak najbardziej. Też widzę ślady butów tutaj.
Zobacz. To jest ta kopuła, o której mówiłem.
No. Widzę.
Za chwilkę sobie. No i w tym miejscu tam z przodu, można powiedzieć, tam znajdował się ołtarz, gdzie odprawiano czarne msze. Tutaj możemy zobaczyć wszystkie deski, które się pozarywały albo nie zostały jeszcze użyte. No ale tutaj w tym miejscu prawdopodobnie odprawiano mszę. Pewna osoba mi pisała, że jakiś czas temu był tutaj ołtarz, teraz to już jest zdemontowany praktycznie. No i co najciekawsze, ta cała kopuła tutaj. Ten cały łaciński napis. Hic porticus sit tecum Deus solis oriente ocasio olim nunc et in futuro rerum gestarum. No powiem wam, że brzmi to jak jakiegoś rodzaju zaklęcie i nie byłbym wcale zdziwiony, że to jest jakieś zaklęcie, bo naprawdę to jest pewnego rodzaju zagadka, co wiązało właściciela tego budynku z łaciną. Jeżeli to były jakieś religijne pobudki, no to okej, rozumiem, ale jeżeli to było coś więcej, jeżeli rzeczywiście osoba ta przejawiała jakieś cechy wolnomularzy, masonów, ale nie, nie chcę, nie chcę w to wierzyć po prostu.
Tu jest jakby też ten, że w sensie, o, że w ołtarzu
Myślisz, że coś tutaj mogło być?
I tego, tak mi się wydaje w sensie.
No mamy młot i sierp, mamy młot i sierp. No nie wiem, no troszkę mi ciężko w to uwierzyć, że mogło być tutaj coś takiego. Masakra. Ale powiem ci, że jak byłem tutaj w dzień
Tak.
i znalazłem się w piwnicy, no to nie wiem dlaczego, ale kamera przestała mi działać, zawiesiła się.
Tak.
Zobacz. Napis. Boga nie ma tutaj z nami. No to jest, ci powiem, takie trochę złowieszcze, nie?
No.
Kurde, ci powiem, że nie wiem, co o tym myśleć, naprawdę.
Też nie wiem, te tutaj napisy da.
I zauważ tak, tutaj na każdym z tych filarów jest jakiś napis.
Otu. Bog.
Dar? Ale to już jest...
Nie, to jest dał.
To jest polski czy jeszcze łaciński?
Nie wiem, to jest dał.
Dar, otu?
Dar.
Otu?
Otu. Bóg.
Bóg? A to jest raczej już po polsku, nie? Nasz słowiański język. Nie jest łacina.
Jo, to jest Bóg, dał, dar, otu.
Bóg dał? Dar.
Tak, dał, dar, otu.
Bóg dał otu dar? Nie wiem. Dobra, zerknijmy może jeszcze tutaj
Pomieszczeń.
pomieszczenia.
Ale tu praktycznie same deski. Tak jakby, tak jakby po prostu, wiesz,
Tak, śliskie wszystko jest.
tak to wygląda, jakby tutaj pospadało.
No, dach się zawalił.
Było przygotowane do robienia dachu i ten dach po prostu nie został ukończony.
Dokładnie.
Na moje tak to wygląda.
No.
No bo nie widzę tutaj innego wytłumaczenia. No powiem ci, budynek dosyć duży, nie?
No.
Jeżeli miał być galerią. No powiem ci, że tam na dole piwnica.
A tutaj mamy taras.
Tutaj mamy jakiś pentagram, tak brzydko narysowany. Ale też mamy tutaj narysowany, tylko że on jest y, odwrócony. To nie jest ten właściwy pentagram dla okultystów. Dobra. Myślę, że możemy zejść do piwnic.
Tak.
A następnie zobaczymy sobie ten napis na zewnątrz. A do Was, drodzy widzowie, mam prośbę, jeżeli jesteście z okolic lub wiecie coś więcej na temat tego budynku, jakie były plany co do tego miejsca, co tu mogło się znajdować, to bardzo, to bardzo bym Was prosił, abyście napisali mi to w komentarzu. A nie ukrywam, że lubię czytać Wasze komentarze. Zapraszam oczywiście nowych widzów do subskrybowania mojego kanału. No zobaczcie, jakie fikuśne graffiti. No ale cóż, jak to często bywa w opuszczonych miejscach, artyści chcą wyzwolić swoje emocje.
Dokładnie.
Dobra, myślę, że możemy zejść do piwnicy. Ale to naprawdę fajnie wygląda, co?
No. Ten napis robi taki klimacik.
Oczywiście, drodzy widzowie, wam zostawiam też takie zadanie. Możecie sobie przetłumaczyć ten napis, jeżeli studiowaliście łacinę, bo wiadomo, każdy język, że tak powiem, ma różne swoje może tłumaczenia. Czy to język angielski, czy to inny język. Dobra, gdzie tu mamy zejście do piwnicy?
Um, tam chyba.
No tam jest. A nietoperze sobie latają.
Gwiazdki latają, tu mamy jedenaście metrów.
Ostatnio jak tu byłem, to kamerka przestała mi działać.
Ciekawe czemu.
Jeżeli ten moment oglądacie, no to znaczy, że nagrywanie działało cały czas. Oczywiście piwnice to również pustostany. Nic tutaj nie ma tak naprawdę. Czyżby tu była jakaś obora? Ale zobaczcie, jaki duży nietoperz.
Tak.
Świetny.
Gacek.
A tu jest kolejne zejście. A powiem ci, że to tak wygląda, jakby po prostu krowy sobie tutaj wchodziły
Tak, i urządzały.
na wypasie.
Dokładnie.
A i tu jest ta część. Powiem ci, że coraz bardziej trąci oborą.
No, tak trochę wali. Myślę, że placki są, więc żebyśmy mućki nie spotkali zaraz. Albo byka cebacza.
No powiem wam tak, miejsce samo w sobie jest trochę creepy. Zwłaszcza jeżeli pomyślimy o tym, że mogły odbywać się tutaj czarne msze. No to w ogóle już mam ciarki na plecach. I teraz pytanie,
Gdzie wyszliśmy?
gdzie wyszliśmy i gdzie jest ten napis? Chyba nie z tej strony będzie.
Czekaj, tu jest drugie wejście jakby. Od tyłu. Czekaj, tu jest jakiś filar jeszcze, nie?
Tak.
Wydaje mi się, że to tutaj może być. Tak, dokładnie. Zobaczcie, tutaj mamy ten cały napis. To praca ludzi wzbogaca i tutejszą bandę złodziei. Tymi słowami odniósł się właśnie właściciel do zaistniałej sytuacji, do tego, że został oszukany i jego marzenie się nie ziściło.
Tu możemy zobaczyć kolejne dwa takie same napisy.
Cel?
Napisy.
Cel?
Tak. Czego można widać w tym budynku jest dużo takich napisów.
Mhm.
Właśnie tu jeden, tu drugi.
Okej, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten krótki, ale dosyć ciekawy odcinek Wam się podobał.
Tak.
Ta cała historia o tym budynku, o tym, co się tutaj działo. Nie wiem, możecie sami interpretować, jeżeli znacie to miejsce, czy naprawdę odbywały się tutaj czarne msze, czy rzeczywiście spotykają się tutaj jakieś sekty. No historia z tym, że człowiek został oszukany, mi się wydaje, że jest jak najbardziej prawdopodobna. I oczywiście to, że miała być tu loża masońska, również te plotki zostały obalone. Także ja również te plotki obalam, jeżeli ktoś by się o to pytał. No i co? My się już z wami żegnamy, jest późna noc. Zostawcie subika, wpadajcie na kanał Wiktora.
Poszukiwacz rzeczy historycznych, zapraszam.
Dokładnie. A co Wiktor robi na tym kanale?
A głównie magnes neodymowy i czasem też jakieś urbex nagrywam.
Także wbijajcie śmiało, tam możecie też zostawić kciuka pod jakimś filmikiem. Zasubskrybować kanał, aby Wiktorowi zrobiło się milej.
Tak.
No i tyle. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Cześć.
Cześć, czołem.